Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie z siedziby Warty Poznań przy ulicy Spychalskiego. Witam trenera Warty Poznań, pana Dawida Szulczka. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry, witam.
I rozpoczynamy konferencję prasową przed meczem dwudziestej dziewiątej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. W piątek o godzinie dwudziestej trzydzieści do Grodziska Wielkopolski, Wielkopolskiego przyjedzie wicelider Legia Warszawa. I przed tym meczem dostaliśmy od dziennikarzy sporo pytań za pomocą systemu Accredito. Będę teraz czytał te pytania, czytał trenerowi, czy trener będzie odpowiadał. Dzień dobry. Czy przed sezonem spodziewał się Pan piątego miejsca w tabeli na tym etapie sezonu?
Dzień dobry. Nie, nie spodziewałem się.
Dziękuję. Czy uważa Pan, że wejście na podium tabeli Ekstraklasy w obecnym sezonie jest jeszcze możliwe? Czy myśli Pan, że to realne?
No, w każdym meczu chcemy wygrywać, więc jak wygramy wszystko, a Pogoń, Lech e, i Legia będą przegrywać, to wszystko jest możliwe, nawet wicemistrzostwo.
Mhm, dziękuję bardzo. Dzień dobry, Panie trenerze. Z pewnością oglądał Pan, pan mecz Legii z Lechem i czy Kolejorz dał Panu pomysł, w cudzysłowie, na Legię i czy w jakiś sposób pomógł?
Mm, oglądałem mecz, ale Lech nie dał mi pomysłu na Legię. E, gramy innym systemem, w innej strukturze organizacyjnej. E, mamy też e, inny, innego typu zawodników, więc e, nie, nie bierzemy jakoś specjalnie tego, co chciał zrobić Lech z Legią pod uwagę, tylko bardziej koncentrujemy się w analizie przeciwnika na tym, co, co robi Legia, czyli dośrodkowania Mladenowicza z głębi, czyli to, że Wszołek lubi wbiegać, dostawać od Josue piłki prostopadłe i później gra albo wzdłuż bramki, albo wycofuje na szesnastkę. No i mnóstwo innych rzeczy. Powiedziałem akurat o takich, które są oczywiste i wszyscy to wiedzą, ale są też takie, które są mniej widoczne dla postronnego widza, a my to w analizie zauważamy, że ktoś ma odpowiednie nawyki. No i chcemy to wykorzystać też tak, żeby nasz, wyeksponować nasze atuty.
Dziękuję. W ostatnim meczu Pana zespołu z Legią Warszawa wojskowi zwyciężyli jeden do zera. Jakie wnioski wyciągnie Pan z tamtego spotkania, by wynik był lepszy?
No to już ponad pół roku temu chyba było i wyciągnęliśmy wnioski. Mm, około pół roku temu, nie, nie pamiętam dokładnie, który to był dzień. Eee, uważam, że było sporo takich niezłych momentów. Na pewno dobrze zaczęliśmy samo spotkanie z takim animuszem, z chęcią gry w piłkę. E, uważam, że lekko zmodyfikować mogliśmy sposób bronienia jeszcze. Mieliśmy trochę inny plan na Legię, na tamto spotkanie i uważam, że delikatnie podrasować to, co zrobiliśmy wtedy i, i teraz będzie jeszcze korzystniej.
ósmego października był ten mecz, więc już ponad pół roku faktycznie, tak jak trener mówi. Dzień dobry, panie trenerze. Po meczu ze Śląskiem Wrocław dość pewnie wypowiadał się pan o przełamaniu w starciach z drużynami z top cztery w kontekście meczu z Legią. Czy ma pan przygotowany jakiś haczyk taktyczny, który pozwala realnie myśleć o zdobyciu trzech punktów w piątkowym meczu?
Statystycznie musimy kiedyś wygrać z drużyną z top cztery. W tym sezonie nie wygraliśmy, już było siedem takich spotkań. W zeszłym sezonie z Lechem też przegrywaliśmy, z Rakowem też. Z Pogonią nie wygraliśmy, więc ostatnim razem, kiedy pokonaliśmy drużynę z top cztery, to z obecnego top cztery, to była Legia w Warszawie, więc już minął ponad rok. E, tych spotkań już trochę od tego czasu zagraliśmy z tymi drużynami, więc wydaje mi się, że e, jest taki moment, w którym możemy się pokusić o niespodziankę.
Mhm, dziękuję bardzo. Panie trenerze, czy, co czuje pan przed meczem z Legią? Czy jest to stres, czy wręcz przeciwnie?
<laughs> Nie no, my mamy czterdzieści jeden punktów. Na pewno czujemy same pozytywne rzeczy. Po pierwsze, już jesteśmy w miarę bezpieczni, jeśli chodzi o utrzymanie, czyli ten cel nadrzędny zrealizowaliśmy. A po drugie, no to wielka radość, że możemy z takimi drużynami rywalizować. Jeszcze większa jest, jak możemy takim drużynom urywać punkty. Więc same pozytywne emocje, żadnych negatywnych nie odczuwam przed meczem. Ale nawet jak mieliśmy dziesięć punktów, to też nie jestem raczej osobą, która um, jakoś się stresuje przed spotkaniem. Tylko po prostu wierzymy w to, że jesteśmy dobrze przygotowani. Ja jako trener wierzę, że dobrze przygotowałem swoją drużynę do meczu i nie odczuwam negatywnych emocji. Zazwyczaj jestem naładowany pozytywną energią przed spotkaniem.
Dziękuję bardzo. E, prośba o przedstawienie jak, tego, jak wygląda sytuacja kadrowa Warty Poznań przed meczem z Legią Warszawa.
Wszyscy zawodnicy są zdrowi, wszyscy zawodnicy już trenowali w tym tygodniu na pełnych obciążeniach, również Kieliba, Kostewicz, jest to ich pierwszy tydzień, kiedy są w stuprocentowych obciążeniach, Kupczak już drugi tydzień, Grzesik, Miguel Luis, Miguel Luis drugi tydzień, Grzesik trenował już w treningu wyrównawczym na sto procent dzień po meczu ze Śląskiem, teraz cały tydzień też, więc do spotkania z Legią będziemy mieli dostępnych wszystkich zawodników.
Dziękuję bardzo. Czy jest Pan zwolennikiem zasady, że zwycięskiego składu się nie zmienia? A jeśli nie, to czy przewiduje Pan sporo zmian w zespole na mecz z Legią?
Nasz właściciel zawsze mówi, że za zasługi to się stawia pomniki, więc e, mogę pochwalić zawodników, którzy grali ze Śląskiem, ale za chwilę jest kolejny rozdział, kolejny mecz i potrzebuję e, takich, którzy wygrają z Legią i będą dobrze z Legią grać i e, okej, oczywiście, że ta dyspozycja jest ważna i to, jak wyglądamy w meczach, to jest, to jest rzecz bardzo ważna, jak nie najważniejsza, natomiast e, no, mierzymy się z drużyną, która gra inaczej niż Śląsk, choć trzy pięć dwa często w Legii, trzy pięć dwa w Śląsku często funkcjonuje, ale całościowo jest inny typ zawodników, więc e, mogą być jakieś zmiany w składzie. Mm, no ale wiadomo, że nie będę teraz mówił o tym, jakie to będą zmiany.
Mhm, dziękuję. Jak trener scharakteryzuje Legię Warszawa w tym sezonie? Czy można powiedzieć, że to kalka Pogoni Szczecin z poprzedniej kampanii, czy jednak trener Kosta Runjaić Pana zdaniem wprowadził coś nowego w swoim repertuarze prowadzenia zespołu? A jeśli tak, to co to takiego jest?
No, na pewno nie jest to kalka, bo Legia gra w innej organizacji, funkcjonuje inaczej, mają inne zadania zawodnicy Legii niż w Pogoni. W Pogoni to była gra w bloku czteroosobowym, dużo rzeczy działo się w bocznych sektorach. Legia gra w trzyosobowym bloku, zdecydowanie więcej bramkarz uczestniczy w rozegraniu. Środkowi pomocnicy są trochę, trochę bardziej mobilni, jeśli chodzi o poruszanie się, nie ma takiej typowej szóstki, nie dzieje się aż tyle w bocznych sektorach, bo też zależy to, gdzie gra Josue, który lubi wziąć na siebie ciężar gry, więc zupełnie uważam, że, że Legia gra w trochę, no nie w trochę, no uważam, że Legia gra inaczej niż gra Pogoń. Rzeczy, które są nowe, no to przed chwilą wymieniłem. I jeszcze pierwszy człon, jaki był tego pytania?
Czy o tą kalkę i czy wprowadził trener coś nowego w swoim repertuarze prowadzenia zespołu? To może tutaj o to chodzi.
No to myślę, że się odniosłem do tego. Na pewno uwypuklił walory Josue Mladenowicza Wszołka i myślę, że jest to widoczne, plus wraz z całym sztabem dobra praca, bo to, że bramkarz też tak gra nogami i to, że zawodnicy dobrze funkcjonują w strukturze, to, to jest też pewnie robota wszystkich tych ludzi, którzy tworzą sztab z trenerem.
Mhm.
To, to, to są rzeczy, które uważam, że trener wprowadził, bo nie widziałem, żeby Pogoń grała aż w taki sposób z bramkarzem w zeszłym sezonie.
Mhm. No i też było pytanie o to, jak trener scharakteryzuje Legię, ale to też już chyba wcześniej była odpowiedź.
Tak.
Dobrze, przechodzimy do... Właściwie na tym kończą się pytania dotyczące meczu z Legią. Są jeszcze dwa takie okołoboiskowe. Jedno jest takie, że dziewięciu zawodnikom Warty Poznań kończy się z końcem sezonu umowa z klubem i czy w związku z tym latem dojdzie do wielu zmian kadrowych w Warcie Poznań?
No, mamy kwiecień, a kontrakty wygasają z końcem czerwca, więc jesteśmy skoncentrowani na grze.
Jeżeli któryś z zawodników rozmawia z innym klubem albo jeszcze z naszym dogrywa warunki kontraktowe, to nie ma to dla mnie wielkiego znaczenia, bo liczy się to, jak prezentuje się na boisku. Jeżeli będę widział, że któryś z zawodników nie jest skoncentrowany na swojej pracy, no to taki zawodnik nie będzie grał w meczu. Jeżeli ktoś przedłuży kontrakt z Wartą albo podpisze w innym klubie, to, to ustalać skład będziemy na tej podstawie, jak on wygląda w meczu i w mikrocyklu treningowym, całym tygodniowym, bo jeżeli będzie dawał dużo drużynie, to, to, to nie ma znaczenia. Dopóki płaci mu Warta, ma się skoncentrować na pracy w Warcie. A druga rzecz jest taka, że pracujemy nad tymi przedłużeniami. Ja nie jestem osobą, która te rzeczy pilotuje. Ja mogę tylko wyrażać swoje zdanie na temat zawodników, z kim chciałbym dalej współpracować, z kim bym nie chciał i, i przekazywać to zawodnikom, przekazywać to w klubie. I wiem, że klub działa w tym kierunku. Dbamy o to, żeby tych zmian kadrowych nie było jakoś bardzo dużo, ale wiadomo, że dobrze, dobrze, żeby był jakiś dopływ świeżej krwi, tym bardziej, że w zimę było bardzo mało korekt, więc jeżeli odejdą od nas jacyś zawodnicy, to w to miejsce na pewno klub ściągnie innych wartościowych i, i będziemy musieli przepracować okres przygotowawczy i zastanowić się nad tym, jak powinna grać Warta w kolejnym sezonie, biorąc pod uwagę, jaki mamy typ piłkarzy.
Dziękuję. I ostatnie pytanie jest takie: liga ligą, ale nie sposób nie odnieść się do tematów okołoklubowych. Pożar wywołały słowa prezydenta Poznania, który zasugerował poszukiwanie działaczom sponsora w sprawie budowy nowego stadionu. Czy, co pan trener sądzi o tym?
No, przede wszystkim ja pracuję na boisku, zajmuję się tym, żeby Warta zdobywała jak najwięcej punktów. I są i inne osoby, które zajmują się sprawami związanymi z obiektem, z rozmowami, więc myślę, że to jest pytanie, żeby poznać bardziej szczegóły, to jest pytanie nie do mnie. Ja, moje subiektywne zdanie, które mogę wyrazić, jest tylko takie, że na pewno ludzie, którzy przyjmują nas w Grodzisku, troszczą się o nas i dokładają wszelkich starań, żeby nam było dobrze. No i na pewno jesteśmy klubem, który nazywa się Warta Poznań, więc jak sama nazwa wskazuje, chcielibyśmy grać u siebie tutaj w domu. I nic więcej. Jestem typem trenera, który skupia się na tym, co ma, a nie czego mu brakuje, więc ja skupiam się na tym, że mam fajną drużynę, możemy, możemy dużo rzeczy dobrych razem osiągnąć, mam dobry sztab, mam właścicieli, którzy mi stwarzają dobre środowisko do, do pracy, czy prezes, czy właściciel Faryszewski, czy prezes Janicki. Koncentruje się na ludziach, ale chciałbym też w jakiś sposób wspierać to, że nasz właściciel szuka, szuka możliwości, żeby ten obiekt dla Warty powstał.
Więc mogę wyrazić swoje zdanie, że chciałbym, żeby Warta grała w Poznaniu, natomiast e, też muszę podkreślić to, że ci ludzie, którzy w Grodzisku o nas dbają, dokładają wszelkich starań i e, jestem im za to bardzo wdzięczny.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Myślę, że te kwestie stadionowe to temat faktycznie na, na, na inną konferencję, na inne spotkanie. To, co czeka Wartę teraz w najbliższym czasie, to jest piątkowy mecz z Legią Warszawa. Początek, przypomnę, o godzinie dwudziestej trzydzieści w Grodzisku Wielkopolskim. Bilety na ten mecz jeszcze są. Zachęcam do zakupu na stronie bilety kropka warta poznań kropka p l. Na dzisiaj to już wszystko. Trener wraca do treningu. Państwu też dziękuję za udział w konferencji. Trenerze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Życzymy wszystkiego dobrego. Do widzenia.
Do widzenia.